Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem Wam nagrać taki krótki film dotyczący radioodtwarzaczy samochodowych. Słuchajcie, na pewno wielu Was staje przed wyborem, przed taką decyzją, że chciałoby się zmienić radio. Powiedzmy, że macie jakieś auto, w którym jest to oryginalne, stare radio, <clears throat> tylko gdzieś tam powiedzmy z odtwarzaczem na kasety, no i radiem FM, nic więcej, ale nie macie do wydania za dużo pieniędzy. Słuchajcie, radio jedno, a radio drugie nie oznacza, że musi być godne uwagi. Są radia po 5 dych, po 8 dych, po 100, 150, 300 i w ogóle w górę. Nie ma się co oszukiwać. Przedstawię Wam na stole radioodtwarzacz marki BLOW. Jak bardzo jest to chińskie radio. Przekonacie się o tym jeszcze zaraz. Fakt faktem, ja ten odtwarzacz dostałem za darmo. Gdzieś tam leżał u kogoś w garażu przez bardzo długi czas. Zobaczcie, już zaczęła się czepiać korozja. Gdzieś tam udało się uratować jeszcze przed całkowitą degradacją, aczkolwiek nie wiem, czy i tak nie skończy <clears throat> nad czymś takim jak elektrośmieci, ale zobaczymy. Słuchajcie, radioodbiornik wygląda, no tutaj pod względem designu wiele się przyczepić nie można. Jakość użytych materiałów jest jaka jest, jest to taki bardzo taki, <laughs> bym powiedział, prymitywny plastik. No ale nie czepiajmy się, jeżeli radio kosztuje 80 zł, a może nawet i mniej, ponieważ mamy tutaj, co by nie patrzeć, kolorowy wyświetlacz, wejście na SD, na USB oraz na AUX. Nie mamy Bluetootha, ponieważ no w tej cenie, powiedzmy tam 80 zł, nie oczekujmy rewelacji. Zobaczcie, radio jeszcze w ogóle nigdy nie rozbierane. Tutaj ma wszystkie nalepki takie gwarancyjne. Tak wygląda z tyłu. Jest to bardzo ubogie radio. Posiada takiego rodzaju złącze, co akurat niekoniecznie uważam za jakiś wielki minus. To jest nawet spoko, no bo już mamy tutaj te przewody wyprowadzone. Zawsze jest jakaś długość, jeżeli komuś powiedzmy tej długości tam we wnęce brakuje, to to akurat jest na plus. Nie mamy tutaj na zewnątrz żadnego bezpiecznika. Zapewne jest on ukryty wewnątrz, ale o tym zaraz. Wyjście na jakiś wzmacniacz powiedzmy i wejście antenowe. Bardzo cienka płytka służąca za radiator. Już to świadczy o czymś nie najlepszym, ale wciąż rozmawiamy o radiach w kategorii, powiedzmy w kategorii w cenie do 80 zł. Czy radiem za takie pieniądze można się rozczarować? Mój film nie będzie zbytnio jakimś takim profesjonalnym testem, powiedzmy dźwięku i tak dalej, ale chcę Wam pokazać, stopień, skalę po prostu oszustwa Chińczyków, jakiego się dopuszczają, konstruując takie radioodbiorniki. W jaki sposób chcą zmanipulować przyszłymi nabywcami. Ale do rzeczy, radio jest ogólnie bardzo lekkie, już ma takie dosyć zmniejszone rozmiary, ponieważ w dobie dzisiejszej takiej cyfryzacji, stopnia rozwinięcia elektroniki nie używa się zbytnio odtwarzacza płyt i to właśnie sprawia, że te radia są coraz mniejsze, coraz lżejsze. Dobra, słuchajcie, do rzeczy. To jest radioodbiornik z takiej prawie że najniższej klasy. Są inne marki, które również mają radioodbiorniki tej klasy w ofercie, jak powiedzmy Voicecraft, DBase, Auna, czy chociażby Manta. Zaraz wam coś pokażę. No i dobra, słuchajcie, sobie tak testowo zapiąłem zasilanie oraz głośnik za pomocą takiej listwy do przewodów. No i co, mamy tutaj uruchomiony, gdzieś tam uruchomił się w stanie spoczynku standby zegarek. Włączamy radyjko, coś tam nam tutaj przełączyło się na FM i sobie zaczyna grać. Wyświetlacz tutaj jest dosyć mizernej jakości. Zobaczcie, jak wyglądają barwy. <laughs> W ogóle to taka jego ekspozycja. Wystarczy nieznacznie zmienić kąt, aby już tutaj całkowicie w ogóle nic nie dało się zobaczyć. Jak mamy tak, to nie widać nic. Jak obrócimy tak, zlewa się wszystko. Słuchajcie, nie to jest w sumie kwestią, która mnie najbardziej boli, aczkolwiek, tak jak mówię, wielu z was, jest duża część osób, która myśli, że każde radio ma tą wielką, niesamowitą moc typu 4 razy 45 W, a nawet i więcej, i myśli, że to napierdziela. Słuchajcie, miałem już odbiornik Manty i też byłem bardzo rozczarowany, jak to jest zaprojektowane, jak można tak marnować materiał. Coś tu szumi. To w ogóle nie ma żadnego equalizera. Dobra. O, zobaczcie tutaj jakiś tam opis. Impedancja 4,8 ohmów na każdy kanał. 4 kanały do dyspozycji. Zaraz Wam rozbiorę i troszkę się pośmiejemy. Zobaczcie, pozwoliłem <laughs> sobie rozebrać radyjko i ukazuje się waszym i moim oczom coś takiego.
Co to kurde <clears throat> jest? Zobaczcie, to jest i tak jeszcze o niebo lepiej, <laughs> co pamiętam miałem w modelu Radia Manty chyba RS4503. Tam był w ogóle tak mały układzik scalony, który miał dwa razy chyba w nocie katalogowej 2 razy <laughs> 9 watów, czyli gdzieś tam powiedzmy 4 razy 4,5 czy coś takiego, tak naprawdę to była dwukanałowa końcówka. Tutaj mamy imitację układu 7377, absolutnie nie jest podpisany marką TDA. To w ogóle nie ma nic wspólnego z takim układem. Zobaczcie, jakie to jest mizerne. I sprzedawcy reklamują takie radio, powiedzmy, że ma 4 razy 45 watów, czy nawet jeszcze więcej, a mniejszymi literkami moc powiedzmy RMS 4 razy 10 wat. I wtedy oni wam odpowiedzą, nie ma reklamacji. Widziały gały, co brały, moc RMS, czy jakaś tam była w opisie dana. Nie oczekujcie reklamacji. Słuchajcie, miałem stare radiomarki, czy stare, też chińskie radiomarki Wordon. To było jego wnętrze, też tej płytki tyle, co kot napłakał. Tutaj już był troszkę <laughs> większy układ scalony, taki już bardziej podchodzący pod oryginał TDA, model 7388 tutaj jest napisane, aczkolwiek też marka TDA się pod nim nie podpisała. Rewelacji też nie było, ale na pewno zdecydowanie głośniejsze niż to. Także zobaczcie stopień w ogóle <laughs> tej miniaturyzacji dzisiejszej elektroniki. Przecież to radio mogłoby być przynajmniej dwa razy mniejsze. Po co marnować materiał i robić takie gówno, potem to jest ściągane do Polski, jeszcze wmawiane, że to ma super moc. Super, fajnie, za 80 zł, może za 7 dych dostajemy radio, które ma USB-ka, już AUX, SD, już można posłuchać swojej muzyki. No ale do licha diabła, po co podawać takie wartości jak 4 razy 50 watów, MOSFET, power, amplifier i tak dalej. To jest po prostu śmiech na sali. Nie mam słów. Po prostu płakać mi się chce. Co to kurde jest? Blow. Zapamiętajcie, Blow, jak i wiele innych marek typu jakieś Auna, Voicecraft, Debasy, cokolwiek, to w ogóle nie są producenci. To są polscy dystrybutorzy, którzy mają w Polsce swoje jakieś tam firmy, które tylko importują te sprzęty z Chin. Te sprzęty po prostu być może idą z jednej jakiejś potężnej fabryki, a jakiś taki właśnie dystrybutor jak Blow ma jakąś tam powiedzmy kupioną wyłączność na Polskę i na inne kraje, nakleja tylko swoje logo. Tak samo robi Manta. Nie oczekujcie tutaj rewelacji.
Tym bardziej, że tak, USB, fajnie, już możemy mieć kurde nutę, ale zobaczycie z czasem, że jak będziecie słuchać muzyki i dacie troszkę głośniej, jak to szybko zacznie zniekształcać i tej mocy będzie tyle, co kot napłakał, może 4 razy 5 watów i to jest góra, a i tak, i tak za chwilę zmienicie radio na inne, a to sobie odłożycie tak samo jak właściciel tego radia kupił, ono praktycznie nie było używane. Zamontował, chwilę posłuchał, powiedział, że to radio nie gra. Znaczy gra, ale bardzo, bardzo słabo i paskudnie. Tu nawet nie ma żadnego equalizera. Tutaj nic, zobaczcie, tutaj naduszam te kółeczko, pod którym jest zawsze ukryte funkcje jakieś audio. Regulacje powiedzmy basu, przód, tył. Nie ma nic. Chińska totalna lipa. Nie zawracam wam gitary. Marka BLOW. Rewelacyjne radio. Pozdrawiam.